Dzień dobry, witam moi drodzy bardzo, bardzo serdecznie, ja jestem Wojak. Witam w kolejnym spotkaniu wraz z Vanquishem w Battlefieldzie 2042. Dzisiaj zagramy na mapce od nowa. Jest to mapka, która pojawiła się w grze już na premierę i ma ona miejsce w Egipcie. Zapraszam.
Jest szansa, k. wojak, że będziemy mieli czołga.
No to ja mam nadzieję.
Ten międzynarodowy ośrodek badawczy w Egipcie jest kluczowy dla światowej produkcji żywności.
Tak jest, mamy czołg. Hihi.
Amerykanie planują siłą przejąć nad nim kontrolę. Nie możemy na to pozwolić. Oddziały piechoty morskiej są w drodze do tej placówki. Nie możecie pozwolić, by Amerykanie zajęli ten teren. Bitwa jest w waszych rękach.
I ty jesteś dowódcą oddziału dwuosobowego. To mi się podoba, no.
<laughs> Tak powinno być, nie?
Tak powinno być, jest.
<laughs> To dawaj.
Wskażesz, gdzie jedziemy, proszę, jest.
No to dawaj od razu na jakieś demo, że bo widzę, że to jest taki punkt.
D. Dobra. Bo E są z przodu, nie?
Dowództwo ma was na oku.
Ta, ale to pewnie zaraz już nasi zajmą.
Dobra, jedziemy na D.
To by tak, wiesz, taką falą się rozpłynąć na różne, wiesz, obszary mapy, żeby jak najwięcej za jednym zamachem zagarnąć.
Tylko obserwuj, tylko obserwuj.
Nie bój pan żaby. Przejedziemy? Przejedziemy, dobra. To dawaj.
Kuźwa. Tu już może być gorzej. Gdzie tam?
A, to już widzę, że nasi zajmują.
Kurde.
To tak widzę, że to tak...
Czekaj, bo trochę się uszkodziłem.
No trochę bardzo.
Cały sektor Bravo.
Dobra, gdzie? Przez C przejeżdżamy? Tu może być ten.
No można by...
Tu ktoś był chyba.
Sytuację będziemy monitorować stąd.
Czekaj, przybliżyłem sobie.
Zauważono Amerykanów.
Oho!
Cele.
Panie, to widzę grubszy sprzętu wjechał już.
Sorry.
<laughs> No właśnie tak widzę, że coś chyba nie tak.
Trzymajcie ich z dala od tego miejsca!
Ach, zabił mnie jednak, kurde. Wysiadłem, ale... Podnieś mnie. Jestem 6 metrów za tobą.
Poczekaj, poczekaj. Bo tu byli ludzie, nie?
No dziękuję. No wiem właśnie, dlatego trzeba tu kitrać ten punkt.
Czekaj, czekaj, czekaj. No, poczekaj, ja leżę, na dystans mnie rozwalił.
Mają pod kontrolą sektor Charlie.
Nice, nice, nice. Tam se chodzi, wiesz.
No i o D1 widzę będzie bitwa tu. Kurde, ze strzelbą wjechał, ze Sajgą jakiś.
A, na dystans! A, już pojazd mnie rozwalił. Mam pukawę taką już z tłumikiem wbudowanym, trochę jak Azał wygląda, ale jest tym karabinem takim półautomatycznym.
No, no, no.
Oni tam idą od B1. Tamtą bramą centralnie przechodzą. Mi ta brama trochę granicę kaspijską przypomina i ten mur cały. Ta, no i tą bramę tutaj.
Amerykańskie siły przejmą wszystkie sektory, jeśli ich nie powstrzymamy.
Czołg wroga oznaczony! Na północy!
Kurde, sorry.
A, ty tam poszedłeś. Może to i dobry pomysł. Kurde, ja ryzykuję strasznie, biegnę wzdłuż tej ściany, a tu intensywnie napierdzielają.
Zapatrzenie!
Gdzieś tam je... A, położył się.
Nasze oddziały kontrolują sektor Echo.
Dzięki, dzięki. Kurde, widzę ich tam, ale...
Udało nam się zająć sektor Bravo. Meldować.
No, uciekł, uciekł, uciekł.
Kontrolujemy większość sektorów pola bitwy.
Wróg szybko rozpoczął przejmowanie celu. Jesteśmy w tyle.
Nie możemy ich tutaj dopuścić!
Powodzenia, żołnierze.
No jestem przy D1, jestem.
No nie wiem, ale tutaj... Tak dla formalności to oznaczam.
Gdzieś są?
No tam gdzieś są.
Ale ktoś był do góry, wiesz?
Pozycji!
Dobra, mam jednego. No i nie wiem, a czołg mnie.
Sanitariusz!
Czołg mnie tu haniebnie pokonał.
Mają kontrolę nad sektorem Echo.
Ja mam typa na dachu, wiesz? Dwóch jest na dachu u mnie. Na tym D2.
Nie pozwólcie Amerykanom podbić wszystkich sektorów.
D1.
Dobra, to szybciej będzie jak się zrespię, po prostu tam pójdę D do ciebie. A.
O kurna, ale wrzucił.
Helka jakaś lata. Znaczy nie helka, tylko jakiś...
Plecy musimy uważać.
Właśnie bym na jakiś dasek sobie wszedł, tylko żeby kurde to był taki dach, że faktycznie ochroni, a nie, że kurde wiesz.
Tracimy zasoby.
Dobra, przyjechał do mnie czołg.
Śledzimy wasze postępy.
No jednak zabił, kurde, no super. No trzeba tam...
Kurde, no stałem przy apteczce i...
Już to D tam nam widzę podchodzą. O, D2 akurat się zrespił.
Amerykańskie siły przejmą wszystkie sektory, jeśli
No i nikt nie uratuje, nie? Ajajaj. Ty jesteś w walce, respię się u ciebie.
A! Tam w budyneczku jest typ, o.
Który budyneczek?
zajmujemy
Snajper tam gdzieś, snajper tam.
No właśnie tak, ja wiem, no właśnie tam.
Leży, leży ten snajper.
Nice, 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 bo ja na niego polowałem właśnie. Ale mnie trochę uprzedził.
Ulecz się, ulecz się. W sensie uciekłeś od apteczki.
Czekaj.
Trzeba że aptece.
A mamy to D2, no to w takim razie D1.
Trzymać pozycję i bronić obszaru!
Dowództwo ma was na oku.
Kuźwa mać.
Skoczki, skoczki na kontenery polecie.
Plecy, plecy mamy, wiesz? Ostrzał prowadzili, ale... Biegnie tam koleś faktycznie.
A oznaczysz Q?
Znaczy gdzieś tu był, tu bieg.
Tu jest. Nie, to jest czołg.
Też ta broń mnie tak kurde jednak. Zawsze jak wezmę broń, to się okazuje, że zupełnie inny rodzaj walki tu jest prowadzony niż ten, do jakiego ta broń się idealnie nie nadaje. Dobra, zmieniam pozycję szybko, bo tam pojazd jedzie. Dobra, udało się.
Moment, przeładowuję!
K. wojak, ostrożnie, w środku są, wiesz?
No to dobrze, no to... Ty, gdzie on jest? Ale mnie... A tam siedział, o skurczybyk. No tego to bym nie przypuszczał, jak się patrzyłem na te góry tam, ale tam słabo w ogóle wszystko widać.
D2, nie?
No właśnie tak słabo, ani w te, ani we w te w sumie teraz.
Gotowe! Do ataku!
Dajcie znać, jeśli będziecie nas potrzebować.
Z pistoletem się pewniej kurde czuję niż z tym.
Ty, no tu był, kurde. Podniesie ktoś? Dzięki.
Plecy były typy akurat, wiesz?
Aha, czyli wbiegłem akurat prosto.
Ta, to ta, ja też tak biegłem, akurat miałem za plecami dwóch.
Ja jebiks. Nie, ja muszę sobie field of view zmienić, wiesz? Bo ja mam to, co w tych grach, gdzie mam duże field of view. Podchodzą, podchodzą.
Tak, ta, będą tu wchodzić zaraz.
Jak ja mam za duże field of view, czy za małe, to ja się wieszam na jakichś tych rogach, nie?
Ale kurde, granat wrócił rozproszonym jeszcze. Nie wiem, co takiego jest tutaj w ogóle, ale faktycznie teraz rzucają takie.
Kurde, no mam tą broń, ale kurde, mam wrażenie, że ona jednak nie do końca się w tym, co tu się dzieje, sprawdza.
No nie wierzę! Notorious Lazarus, kurde.
Aj, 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 aj.
Mocni są.
Nie ma jak tu grać za bardzo. D1 trzeba brać i po prostu tam ich ostrzeliwać jakoś z daleka. Nie wiem.
Mamy pełną kontrolę nad sektorem Echo.
Aha. Akurat patrzyłem na mapę i rozstrzelał mnie. Helsen Olsen, kurde. Ja pierdzielę, jaki niefart.
Nie no i kurde.
Okolice gwałtownie pogarsza się pogoda.
Nie, mnie tu krzywdzą, powiem ci, niemożliwie.
Uważajcie na siebie, ale nie pozwólcie, żeby to wam przeszkodziło.
Dobra, może zmienię trochę. Może tu se postrzelam trochę chociaż.
Nie pozwólcie Amerykanom podbić wszystkich sektorów.
A się zdradził facet.
Wrogi oddział! 200 metrów!
A i podszedł, kurde. Ale asysty to nastukałem, jakiś Vanquish tam widzę. Ciśnie.
No ja tu jestem, kuźwa.
Sektor Charlie został zabezpieczony.
Ja tam trochę OD byłem, ale...
Ajajaj, no. Kurde, jak ja nie lubię tych takich misiaczków.
Wow, ale jaka czołg trafił. No ciężko, ciężko, ciężko idzie tutaj. Uważaj, tam po prawej gdzieś na polu masz gościa.
No i dwóch gości. A nie, z czołgu, to nie dwóch gości.
No, taką kładką szedł.
Tego w polu widziałem, ale dojechał mnie czołg, który jest na punkcie D1, więc...
No widział, nie? Kurde, no patrz.
Siły USA zajęły całość sektora Echo.
No i nas otoczyli, bo E też już mają. A nie. Jeszcze nie. No tu czołgi jadą, to tak słabo.
Łe, ich tu jest tyle przed D1, że to już... Tragedia.
No to już chyba nic się nie da zrobić za bardzo.
W sensie, czemu to odradza tak daleko z... Dobra.
Właśnie zajęli sektor Delta. Amerykańskie siły przejmą wszystkie sektory, jeśli ich nie powstrzymamy. Cały sektor Bravo zabezpieczony.
Dobra, tu się w krzakach się zakitrałem. I mam wrażenie, że chwilę tu można posiedzieć. Tylko powiedziałem to i pewnie umrę zaraz.
<laughs>
Nie, kładź się, kładź się, ziomuś. Nie szarżuj. O, ładnie, D znowu przejmujemy.
No, brałem w tym czynny udział, kurde.
Całość sektora Delta jest pod naszą kontrolą. Sytuację będziemy monitorować stąd.
No ja tu tak z daleka. Bo ja jestem takim bardziej dalekim jestem dzisiaj żołnierzem.
Oj.
A widział mnie chyba. Jest tu typ.
Namierzam wroga! 60 metrów od mojej pozycji.
Nie pozwólcie Amerykanom podbić wszystkich sektorów.
No, w końcu. Pierdziele, pół godziny do gościa strzelałem. Wstawaj mi tu. Ach. No dobra, chwilę posiedziałem, ale już mnie wypatrzył. A, bo to ten sam, no to miał mnie na tym. To widział, gdzie leżę. Stąd z bazy jakby postrzelać sobie, to coś da?
Amerykańskie siły przejęły sektor Charlie.
I na D1 jest typ, na dachu.
No na E1 jestem, bo tu będzie... No właśnie.
Wybrałem D1, zrespiło mnie na E1.
Nasze zasoby zostały prawie całkowicie wyczerpane.
A mi respi pod tym tornadem cały czas. Myślałem, że uda mi się tego uniknąć jednak.
Ale wiesz, wybrałem D1, było D1 aktualne, nacisnąłem zresp i mnie zrespiło na E. Ciekawe why.
Widzę nieprzyjaciela!
Nie, no bez jaj. Kurde, ja liczę na to, że są gdzieś jakieś mapy, gdzie nie ma rzeczywiście pojazdów. Ciekawe, jakby to wyglądało, jakby tych pojazdów nie było totalnie, nie?
Nie no, Battlefield to raczej... Chyba że Team Deathmatcha byśmy zagrali, no.
Ja wiem, no nie, ale w sensie, wiesz, bo stoi se typ, kurde, i on jakby...
Zauważyłem wroga! 130 metrów!
Sektor Delta pod kontrolą Amerykanów.
Potrzebuję sekundy!
No niestety.
Ciężko było.
Nasza porażka jest nieunikniona. Jakoś przetargujemy tę stratę.
Nie, to było, wiesz... Może zła taktyka była, może trzeba było gdzieś indziej się przemieścić, tam siedzieć.
A może rzeczywiście to jak jest 128 to jest dużo, a może jak jest 64, ciekawe jakby było przy 64, nie?
No.
<laughs> Ale no zobacz, jak było u nas. U nas chyba było mniej osób w ogóle.
No być może tak.
Dobra, ja będę dzisiaj kończył. Ale fajnie było, świetnie było, ci powiem.
No.